Słuchaj, wiesz co, oczywiście, że tak, że, że to jest ogromna presja młodej dziewczyny, która jest sama w, w dżungli, a właściwie w świecie rekinów, taka pływająca płotka.
Bo ile ty miałaś lat, jak...
Dwadzieścia chyba pięć miałam, jak to wszystko w ogóle się działo, dwa tysiące drugi rok. Natomiast rzeczywiście jakby wiesz, no zupełnie nieświadoma. Ja weszłam po to, żeby odnieść sukces zawodowy. Chciałam być gwiazdą wtedy wielką. No oczywiście nie sądziłam, że to się tak potoczy, jak się potoczyło i nikt mi tego wsparcia wtedy na tamten moment nie dał, chociaż obiecywano mi wiele, wiele dziwnych y, y, propozycji, również telewizyjnych.
Co ci na przykład obiecywano?
Wiesz co, no, prowadzenie różnych programów, w ogóle wiesz, no, różne rzeczy się działy. Pamiętam, pamiętam sytuację, w której no, zapewniano mnie, ja jeszcze nie wiedziałam w ogóle, co się wydarzyło tak naprawdę, bo byłam w totalnej izolacji wtedy, tak? Pamiętam, <clears throat> Boże, Andrzej Sołtysik był moim takim rzecznikiem prasowym, więc w ogóle jak zadzwoniłam do koleżanki, to byłam po prostu podekscytowana. Mówię, kochana, w ogóle zobacz, ja w ogóle mam tutaj swojego rzecznika prasowego, w ogóle jestem gwiazdą, jest fantastycznie. Po czym wychodzisz, wiesz, jest zderzenie z rzeczywistością, jest zupełnie inaczej. No i teraz musiałam sobie z tym poradzić sama. Na szczęście, tak jak powiedziałam, po latach mogę powiedzieć właśnie osobom, które się borykają z jakimkolwiek hejtem, czy właśnie z jakąkolwiek porażką życiową, że z tego można wyjść, naprawdę z tego można wyjść z podniesioną głową i rzeczywiście to wzmacnia. Są osoby, które nie wytrzymują tej presji i często się w tej chwili o tym też słyszy, że gdzieś jakiś dzieciak jest hejtowany w szkole i popełnia samobójstwo. No to jest po prostu, to jest, to jest, to jest dla mnie nie do pomyślenia. Ja myślę, że po prostu chodzi o to, żeby się wspierać, a nie żeby się, kurde, wiesz, dołować albo niszczyć drugiego człowieka po to, żeby się lepiej poczuć. No, ja jestem z tych wspierających, więc wbrew pozorom ta sytuacja sprawiła, że dzisiaj, tak jak Ci powiedziałam, wiele osób do mnie dzwoni, wiele osób do mnie pisze, nigdy nie zostawiam nikogo bez odpowiedzi i rzeczywiście jest mi bardzo miło, kiedy słyszę, że właśnie mówią, że stałam się taką inspiracją, że nawet jeżeli coś się złego dzieje, to można z tego wyjść i sobie poradzić. I, i staram się jakby iść w tym kierunku zupełnie. Jestem takim motywatorem do tego, żeby, żeby ludzi podnosić, a nie dołować.